Cześć, tu Anai. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na nowy hop, w którym mam przyjemność wziąć udział. Jest to wakacyjny YouTube Hop organizowany przez Hoplandię. I jak zwykle mamy dla Was mnóstwo nowych filmików, mnóstwo wspaniałych sponsorów, no i oczywiście te same zasady co zawsze. Czyli żeby wziąć udział w zabawie, należy obejrzeć wszystkie filmiki, skomentować je, zasubskrybować wszystkie kanały oraz przygotować pracę inspirowaną jednym z tych filmików i umieścić ją w odpowiednim miejscu na Facebooku. Link oczywiście znajdziecie w opisie filmu. Moja praca to jest taka miksmediowa ramka ze zdjęciem i w ogóle wszystkie prace tej edycji to są właśnie yy, prace ze zdjęciem. Ja pomyślałam sobie, że właśnie takie ramki to jest taki najbliższy mi temat, więc na tym się skupiłam. I postanowiłam zrobić ramkę ze zdjęciem kampera. Nie wiem, czy obserwujecie mnie na różnych tam mediach społecznościowych. Temat kamperów generalnie jest tematem dość bliskim mojej rodzinie od jakiegoś czasu. Więc no tak, pomyślałam sobie, że przygotowanie takiej ramki będzie fajnym pomysłem. Może nawet będzie to fajna ramka do powieszenia w kamperze. Nasz hop zaczyna się pierwszego lipca, a ja drugiego lipca ruszam na dwutygodniową wycieczkę, właśnie urlop kamperowy, więc temat jest bardzo żywy w moim domu. No i tak, ta ramka, na której tutaj pracuję, to jest ramka z H D F-u z Agaterii i wykorzystuję tutaj bardzo dużo produktów ze sklepu Zielone Koty, z którym współpracuję, ale wykorzystuję też produkty z A B Studio i Snipartu, gdzie jestem w design teamach i te wszystkie firmy są sponsorami naszego hopa, więc wszystko bardzo pięknie się składa. No i właśnie chciałabym Wam powiedzieć, że ja tutaj używam bardzo dużo mediów, które staram się opisać Wam wszystkie na ekranie i tak dalej, ale chciałabym, żebyście pamiętali, że to nie jest tak, że nie da się zrobić takiej pracy bez tych wszystkich mediów. Ja je używam, bo lubię, bo mam, bo przez lata je zbierałam, ale pamiętajcie o tym, że no, nie trzeba mieć wszystkiego. Można w, w, podobne efekty uzyskać na wiele sposobów. Ja przede wszystkim skupiam się na kolorach, na kolorystyce, na której mi zależy i bardzo często też po prostu wykorzystuję mm, produkty, które mam, mieszając je ze sobą po to, żeby uzyskać określony efekt. Ok, więc nagadałam się dużo, to może teraz troszeczkę więcej o tym, co tutaj po kolei robiłam. Moja ramka składa się z trzech elementów tak naprawdę i ten najbardziej bazowy, ten największy, pomalowałam czarną i brązową farbą. Na środek przykleiłam kawałek papieru z jednej z nowych kolekcji A B Studio. Pokryłam go przezroczystym gesso po to, żeby go zabezpieczyć, żeby nakładane później media, woda i tak dalej nie rozmoczyły mi tego papieru.
Na środek nałożyłam pastę strukturalną, to jest pasta Distress, Distress Texture Paste z Rangera i bardzo ją lubię, bo ona ma taką właściwość, że chłonie kolor. Czyli potem jak ją spryskam mgiełkami, to te mgiełki jakby wsiąkają także w tę pastę, więc to daje bardzo fajny efekt. Natomiast tę kolejną nakładaną na wierzch część zabarwiłam w taki dość nietypowy sposób, bo użyłam tutaj tuszów alkoholowych. Tusze alkoholowe generalnie najczęściej wykorzystuje się na plastiku, na metalu i tak dalej. Natomiast ja sobie tutaj tą ramkę zabezpieczyłam gesso, żeby ona nie chłonęła za dużo i pobarwiłam ją właśnie tuszami alkoholowymi. Użyłam tuszu brązowego i czarnego i trochę takiego miedzianego, takiej miksatywy. Efekt, który powstał, jest taki niejednoznaczny, bo to nie jest właśnie jeden kolor, tylko to się gdzieś tam mieni, to jest jedna rzecz. A dwa, na czym mi bardzo zależało, tusze alkoholowe w momencie, kiedy wysychają, są jeszcze przez chwilę klejące i to można fajnie wykorzystać z takimi foliami do transferu. Ja tutaj wykorzystałam folię do transferu z A W Studio w kolorze takiego opalizu-, opalizującego złota i, i to mi dało taki super efekt, bo ta folia się po prostu przykleja miejscami tam, gdzie jest klejący właśnie ten tusz. I wydaje mi się, że to jest taki efekt, który bardzo trudno byłoby powtórzyć w jakikolwiek inny sposób. A na koniec, jak już tą folię nałożyłam, to jeszcze po wierzchu ją też jeszcze tymi tuszami alkoholowymi leciutko pociągnęłam, nadając jeszcze więcej takiej wielowymiarowości. No, mnie ten efekt się bardzo podoba, także polecam, jeżeli nigdy nie próbowaliście. Natomiast na tą najwyższą jakby część ramki, czyli tylko ten owal taki, który jest dookoła wnętrza ramki, nałożyłam na niego, ozdobiłam za pomocą płatków do złoceń. To są takie płatki z Pentartu, które są w kilku różnych odcieniach. To jest jakiś taki zestaw jesienny, wydaje mi się, czy coś takiego. Nałożyłam po prostu klej do złoceń, potem te płatki, wygładziłam je gąbeczką taką kuchenną, no i tyle. Kolejny efekt, który jest właśnie strasznie fajny, bo taki no, nie do powtórzenia. Za każdym razem wyjdzie troszeczkę inaczej, więc mnie się to strasznie, strasznie podoba. Ok, no i teraz sięgam sobie po elementy, które będę wklejała do środka ramki. To są takie elementy z H D F-u, ze Snipartu. E, mamy tutaj jakieś rury, mamy jakieś zębatki i tak dalej. Tematy generalnie mechaniczne, więc uznałam, że do, temat, do klimatu kamperowego um, bardzo pasują. Maluję je brązową farbą, następnie nakładam pastę Rusty w takim rdzawym kolorze, żeby dodać też jeszcze troszeczkę więcej koloru.
I możecie zauważyć, że gdzieś tam miejscami wystaje mi też jeszcze żel, żel medium, którego używałam do klejenia i postanowiłam to wykorzystać i posypać całość takimi mikrokulkami z Primy. Po prostu to żel medium już tam było, było klejące i uznałam, że jakby posypanie, dodanie troszeczkę więcej tekstury w ten sposób będzie bardzo prostym sposobem na urozmaicenie pracy. E, następna rzecz, po którą sięgam, to są patyczki do lodów. Kupiłam kiedyś jakieś takie większe opakowanie z myślą o na przykład tworzeniu takich ramek. E, patyczki do lodów są drewniane, więc e, myślę, że bardzo fajnie mogą imitować właśnie różne drewniane elementy. Tutaj postanowiłam zbudować sobie taką ramkę dookoła mojego zdjęcia. Przycinam więc patyczki na odpowiedni rozmiar, a następnie maluję je fluidami akrylowymi z DecoArtu. Fluidy są o tyle fajne, że one są takie półprzezroczyste i łatwo je rozcieńczać wodą, więc ta struktura drewna jakby nadal będzie widoczna, nie będzie tak oklejona, zamalowana kompletnie, jakby to było, gdybym pomalowała zwykłą farbą akrylową, ale farbę akrylową możecie też po prostu rozcieńczyć, rozwodnić i tak dalej. No, zachęcam Was do zabaw i eksperymentów, jak zawsze. A tutaj zaczynam się bawić z takimi metalowymi elementami, które są w kolorze srebrnym, który mi nie pasuje do tej pracy i chciałabym zmienić ich kolor. Używam w tym celu właśnie znowu tuszów alkoholowych, a następnie jeszcze proszków do embossingu, Embossing Glaze z Rangera. I w ogóle tutaj chciałam wtrącić, że bardzo dużo z tych technik, które Wam tutaj pokazuję, możecie zobaczyć na live'ach na kanale Zielonych Kotów, które też tam regularnie przygotowuję dla nich. I między innymi tę technikę pokazywałam w live'ie na temat efektu rdzy, który bardzo Wam polecam, bo pokazywałam tam chyba, zdaje się, cztery różne sposoby na uzyskanie efektu rdzy, między innymi właśnie sposób na barwienie metalowych elementów. No i oczywiście na takim live'ie wszystko jest dużo dokładniej wytłumaczone niż tutaj w takim krótkim filmiku, także zalinkuję Wam ten, ten live, żebyście mogli sobie to na spokojnie obejrzeć. No i wracam do mojej głównej e, ramki i zaczynam się bawić z cieniowaniem. Chciałabym dodać troszeczkę przybrudzeń, troszeczkę koloru, troszeczkę właśnie jakichś takich przetarć i tak dalej. Wykorzystuję tutaj różnego rodzaju media. Możecie zobaczyć, że na przykład wykorzystuję Reinker do tuszów Distress, ale wykorzystuję też te fluidy akrylowe, wykorzystuję później patynę wodną. Generalnie, znowu podkreślam, to nie jest tak, że musicie teraz kupić każdy z tych elementów. Raczej chodzi o to, że wykorzystuję tutaj produkty, które można rozcieńczyć wodą. Mają one określony kolor, który chcę, czyli szukam odcieni brązu i czerni, szarości i tak dalej. I można je właśnie rozcieńczyć wodą, nałożyć i zetrzeć trochę. I to jest wszystko, co jest Wam potrzebne. Także te podobne efekty możecie uzyskać przy y, użyciu kompletnie innych produktów, które po prostu macie w domu. I wracam znowu do mojej ramki zbudowanej z tych patyczków do lodów i postanowiłam wywiercić w niej małe dziurki i przeciągnąć przez nie drucik. To jest taki drucik miedziany, który mam nie wiem skąd, od dawien dawna. Ja bardzo w ogóle lubię wykorzystywać druciki, sznureczki i tak dalej, takie bardziej powiedziałabym frywolne elementy w pracy, bo wydaje mi się, że dodają one takiego ruchu i lekkości w pracy. Natomiast tutaj też jest taki dodatkowy element, że ten drucik, mam wrażenie, że tak trochę wizualnie sprawia takie wrażenie przy tej ramce, że ona jest przywiązana do tej pracy i tak naprawdę on troszeczkę też ją dodatkowo zabezpiecza, więc to jest takie mm, działanie zarówno wizualne, jak i całkiem praktyczne. Sięgam też po tekturki. To są tekturki ze Snipartu. One są wstępnie pomalowane przeze mnie, bo ja często maluję sobie elementy, robiąc jedną pracę, a potem ich nie wykorzystuję, więc mogę je wykorzystać gdzie indziej. One były pomalowane tuszami, markerami alkoholowymi. Natomiast no, sposobów na barwienie tekturek jest mnóstwo i możecie wykorzystać też takie, jakie pasują Wam najbardziej. Ja oczywiście tam się jeszcze jakoś dodatkowo nimi bawię, troszeczkę je przyciemniam, przybrudzam i tak dalej. No, generalnie musicie pamiętać o tym, że to tak jak Wam się podoba, tak, tak, tak róbcie. Natomiast kolejny etap to jest dodawanie takich metalowych dodatków i w Zielonych Kotach znajdziecie tych dodatków mnóstwo. To jest jedna rzecz, jedna z wielu rzeczy, za które uwielbiam ten sklep. I ja sobie wszystkie te metalowe dodatki połączyłam jakimś tam łańcuszkiem. Łańcuszki też spokojnie kupicie właśnie w sklepie Zielone Koty. I Przyklejam sobie wszystkie te elementy za pomocą żel medium. Ja używam do klejenia najczęściej żel medium takiego gęstego, typu heavy body i matowego, bo dzięki temu, że ono jest matowe, to nawet jak mi gdzieś tam się troszeczkę za dużo nałoży i gdzieś mi wyjdzie bokiem i to lekko rozmarzę pędzelkiem, to nie będzie to później widoczne, no bo właśnie efekt będzie matowy. Więc bardzo Wam tą metodę polecam. Na koniec staram się dodać jeszcze do całej pracy, która jak widzicie jest utrzymana w takich brązowo-złoto-czarnych tonacjach. Staram się dodać troszeczkę koloru i właśnie dodaję go za pomocą tych tekturek, dodaję go za pomocą tego turkusowego metalowego kwiatka, który jest gdzieś tam na wierzchu. Dodaję też taką mm, wstążeczkę typu gnieciuch od Fashion Ribbon w kolorze takiego, nie wiem, ciemnego fioletu czy ciemnego wina. Generalnie staram się dobrać kolory tak, żeby pasowały do zdjęcia, ale też żeby pasowały do siebie. No i też tak się składa, że to są jedne z moich ulubionych kolorów, także wszystko się ładnie tutaj zgrywa. No i wspominałam wcześniej też o woskach. Wosków w tej pracy używam dość dużo. Tutaj także sięgnęłam na sam koniec, kiedy już cała praca jest w zasadzie gotowa, sięgnęłam znowu po woski i w tym momencie już wiem, jakie kolory będą mi tutaj pasowały. Sięgnęłam po taki wosk z serii Opal Magic, który doda mi trochę takiej różowo-fioletowej poświaty, która teraz już do gotowej pracy bardzo mi pasuje. I sięgam też po wosk w kolorze białego złota, bo on mi bardzo ładnie rozświetli, rozjaśni brzegi pracy. No i to tyle. Wyjątkowo w tej pracy, wyjątkowo jak na mnie, nie użyłam żadnych perełek w płynie, natomiast e, oczywiście nie mogło zabraknąć jakichś małych, okrągłych elementów na koniec, więc wykorzystałam e, takie metalowe dodatki z Primy, które wyglądają jak główki od śrubek, więc efekt kropeczek został zachowany. E, mam nadzieję, że się Wam podobało. Ja jestem bardzo, bardzo zadowolona z tej pracy. E, no i po raz kolejny chciałam podkreślić, bo Jakby zdaję sobie sprawę z tego, że ja tutaj wykorzystałam bardzo dużo mediów, bardzo różnego, bardzo dużo różnych technik i że generalnie może to być trudne do powtórzenia. Ale chciałam Wam przypomnieć, że inspirowanie się pracą niekoniecznie musi oznaczać odtwarzanie jej krok po kroku jeden do jednego. Możecie się zainspirować kształtem, możecie się zainspirować kolorystyką, możecie się zainspirować kompozycją. Możliwości jest dużo, jakby absolutnie nie jest to tak, że musicie to odtworzyć dokładnie tak, jak ja to zrobiłam. Dotyczy to oczywiście nie tylko mojego filmu, ale też wszystkich filmów moich koleżanek z tej edycji Hopa. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić i pozdrawiam Was już bardzo, bardzo urlopowo i słonecznie. Do usłyszenia, pa, pa!